Cześć! Z tej strony Hubereka dzisiaj. O, właśnie to się ładuje. ActMod. Testujemy różne, oj, emotki, które mamy pod H. Tutaj mamy takie coś. I tylko jest naprawdę dużo. Tutaj mamy coś takiego. Mamy Fortnite. Dużo. Bardzo dużo. Bardzo dużo. Nie gadaj. Fortnite. Czyli wszystkiego nie będę testował, bo to mi zajmie wieki. Team Fortress dwa. M M D. Nie wiem, co to jest. Tutaj jeszcze mamy Other. Coś takiego na przykład.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bing, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bing, bang. Ooh.
Tak. Ech. Albo P U B G. Mixamo. Też tego dużo. Chodzenie? Chodzę se. Okej, ale... O Jezu, pod kontrolą jest... Pierwsza osoba. Y, y, impreza była taka, że... O, panie. Panie, muszę iść. Dobra, ale... Za dużo chodzenia. O, ale impreza była. O człowieku. Ale się narąbał piwem. No, eh, powiem tak. Impreza była niesamowita. Dobra, ale czy wszystkiego, czy wszystko będę testował? Nie. Co to jest za Fortnite? Dobra. Ale... Nie mam... Dobra, będę testował dziadkiem po prostu wszystko. Dziadek jest zawsze najlepszy. Pamiętajcie. Dobra, to co to jest?
The butterfly, uh, uh, that's old. Let me see the tootsie roll. I don't know.
Nieważne. Um, M M M D. Okej, saksofon. Co to jest? Nieważne. Ale chyba najlepsze jest...
No najlepsze jest to.
Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bing bang. Ooh ee.
U, I, U, A, A, P, T, P, O, L, L, U.
오빤 강남스타일.
Posmarkałem się. Nieważne, ale fajnie, że jest Team Fortress dwa, dobra. Co to jest? Posma- posmarkałem się troszeczkę. Gdzie to jest? Pyro! E, oczywiście to musicie przytrzymać H. Przytrzymiecie H, to sobie najeździecie na byle co. Na to tutaj też macie to, coś takiego. Przykład. Tutaj macie bez dźwięków, tutaj macie... O nie, co to jest? Ale jeździcie sobie na to, prawy przycisk myszy i sobie zmieniacie, co nie? Prawym przyciskiem myszy. U! Fajne, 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 nie powiem, że nie. Ale... Mimo... Act Dance. To jest inne? To jest jak się pisze akt. Na przykład, nie wiem, robot. Przez ten dodatek. E, akt. Robot. To nie, to jest ten sam. Ale dance to było... Ubyś do mnie nie dzwoni, jak nagrywam. Nie dzwoń do mnie na Discordzie, jak nagrywam. Dobra, ale... Imo... Robię tak. Robię tak. Dobra. Ale bo mam Glocka. Um, powiem tak. Ale wiesz co? Mordo, wiesz co? Yy, ale mordo, też tak mogę chodzić. Prawda, też tak mogę chodzić. Mordo, też tak mogę chodzić. A mnie nie bij. Bo ty... No a wiesz co? Może... Ja też będę zombie. Ale weź mnie nie... Uuu. Przestań.
Idź mi stąd. No, mówię. Fajnie. I idę stąd po prostu, nie? Ej. Idę stąd. Przestań. Wiesz co ci powiem? Idę stąd. Jestem twoim... Dobra, wiesz co ci powiem? Już się nie ma. Już się nie ma. Miałem testować, tak? Cze, coś tak patrzysz w górę, dobra. Wezmę zwykłego gościa. Bo czemu to jest tak... Czy ona jest taka niska? I on jest wyższy. Żartowałem. A będę dziadkiem i tyle po prostu. O! Nie! Co tu się... Co tu się dzieje? O, piękne to jest. Piękny dziadek. A i to tyle. Fajnie. Albo sobie nawet zniszczyliście auto. To... No. Się wkurzeni. Zniszczyliście sobie auto. I możecie się tak patrzeć teraz. Albo przybliżyć na swój piękny ryj. Z krolem. Albo na swoje piękne. Albo na swoje piękne klejnoty. No. Niestety, dziadku. Twoje auto poszło się. Tak. Albo możecie się i tak kryć, albo i patrzeć w ziemi i... Mordo. O, ej mordo. Wszystko w porządku. Wszystko w porządku, kur... Ej mordo, wszystko w porządku? Na pewno? Okej. Okay. <laughs> Dobra, ale imom biorę teraz. Co to jest? Co ja za dodatek pobrałem? Wow! To było potężne. Co ty zrobisz? U! Ćwiczenie. Na W F-ie. No okej, nieważne. Wow! Walk. Panie! Dziadku! Uhu! Ło, panie! Dziadku! Powiem tak, pan jest niesamowity.
Możecie też tak chodzić. Chicken, chicken. Co jest tu? Ach. Nie wiem, możecie... Ja nie chcę tego wszystkiego testować sam. Przypominam, że... Się położył. Dobra. Położył się spać. O! Czekaj, mam plan. Zrobię tak. Mogę? Nie mogę. O! Ej, dziadku. Gdzie ty jesteś? Jest tak. Nie, proszę nie strzelaj. Takie. Poszedł. Poszedł z bazuki. O! I fajne. Nie, proszę nie strzelaj. Proszę nie strzelaj. Proszę nie bij. Powiem ci, to było dobre. Wynocha mi stąd. Powiedziałem coś, wynocha. Albo na przykład żabka jest tam. Za mną. Mordo. Powiem ci tak. Chodź tu. Iść. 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 Dobra, patrzcie teraz tu. Jak jest ten kopniak. Pyk. To. Front. Tutaj. Będzie siup. A. U, pu. Iść. Pu. Hepu. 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 Łapu. Hepu. Hapu. Hepu. Hapu. A tu nagle. Patrz, bijecie się. Hopu. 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 I dostajesz w mordę. I dobra. Prawda, fajne. Dobra, ale to. Spadłem.
Mordo, idź mi stąd. Powiedziałem ci coś. Nie dzisiaj. Pięknie. O, pff. Dobra. Zdechnę. Nie. Co to jest? A, to jest to, stąd, dobra. I to.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh.
Jeszcze coś mam. Ale muza. To w kółko leci ta piosenka. To było koniec, dobra. Ale muza to była. To była przepotężna muza. Co to jest? Look it. Look it. Look it. I like it, man, mano, man, man, Dziadek to źle wygląda. Nieważne. Nie ma to. Iś. Puh. I na sam koniec. Dobra, jak chcecie sobie wszystko potestować, będziecie mieli do tego moda link w opisie. Znaczy nie link, nazwę. Ale nazwę już macie tutaj, ActMod. Ale to już nieważne, będziecie mieli na, w opisie, więc... Um, co mogę powiedzieć więcej? Na zakończenie odcinka chcę powiedzieć, że dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Jak to zostawicie, to tak zrobię.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang.
Tak. Dzięki, elo.